Siemanko, jestem Flame i dzisiaj oczywiście gramy w Inside'a i jest to już piąty odcinek z tej oto bardzo specyficznej gierki. E, No i dzisiaj oczywiście była nowa gra na Epic Gamesie. Znaczy teraz już jest jeszcze nowa, ale zainstalowałem tamtą grę z wczoraj, ten Night in the Woods. No i według mnie ta gra jest naprawdę fajna. Znaczy nie grałem w nią jeszcze i możecie napisać, czy mam ją zacząć nagrywać, więc przejdźmy już do, do gry, bo nie wiem, jak z tego wyjść, a no tak. No i napiszcie, czy mam zrobić z tego serię, z tego, tego. Tylko ja od razu mówię, że ja nie umiem tłumaczyć, bo ta gra niestety jest tylko w, w wersji angielskiej, a tam jest dużo mówienia. Więc no. Ja właśnie nie umiem tłumaczyć angielskiego. A wcale nie jestem taki tępy w angielskim, bo miałem bardzo dużo dodatkowych zajęć z angielskiego i po co ja to mówię? Tutaj sprawdźmy, co się działo, bo tak naprawdę to nie wiem, czy ja to łódką może przypadkiem nie mam tutaj przypłynąć. Chyba nie. Chyba ja mam tutaj przypłynąć tym. Czekajcie. A, no w sumie tak naprawdę to nie pomyślałem. Przecież wystarczy teraz z tym popłynąć za te rury. No i potem dopiero spuścić wodę. W ogóle nie pomyślałem, a jest to naprawdę tutaj dobre. Gdzie ja jestem? Nie, tutaj, w tym dobrym miejscu. W ogóle nie pomyślano. Oczywiście teraz nie polecę tak, no. No dobra, generalnie gra jest bardzo fajna, mi się mega podoba. No, śmiesznie, że nie trzeba nawet w ogóle myszki używać, no ale... Wiem, że ta gra jest ciemna, no ale... Kurde. Chodzimy. A, czemu ja wyszedłem, no? Ty! Chodź tam. Pyk. No i już. Jest git. Oczywiście w tamtym poprzednim odcinku widzieliśmy jakiegoś stwora. Ojej.
Ojej. Jakaś dziewczyna. Ale ja się jej nie boję, więc... Ty! Berbeciu! Jaki... Z, nieważne. Kurna, ty, bo ona mnie zjadła. Co tu się w ogóle dzieje? Czy ona się boi światła? Nie? Okej, odejdź. Ona nie może być zbyt blisko, bo potem już tego światła się magicznie nie boi. Ale... Czemu to nie jest dla mnie straszne? Ja myślałem, że to jakaś ryba będzie, a to kurna jakaś dziewczyna, no to... Nie wiem, ale mnie nigdy nie straszą takie śmieszne, kurde, dziewczyny. Ej! Nie, no kurde! Sio! No nie... Nie, no ja jeszcze muszę to od nowa, ja cię kręcę. Sio. Pewnie, kurde, youtuberzy to za pierwszym razem. Wszyscy robią, a ja, kurde. Odejdź. Nie. Nie. Ty, chwila! To to jest cięższe niż myślałem. No dobra. Już ciężko mi idzie. Okej, teraz tutaj na S. Tylko patrzcie.
Patrzcie, patrzcie. Walnę i już patrzcie, co się dzieje. Ciężkie, ciężkie. Ciężkie. Chyba że jakbyśmy zrobili, bo też mam taki jeden trik. Tak w sumie tam jest taka kurde brama. Ta, takie czerwone coś śmieszne. Jakby to tak rozwalić? Może jeśli się to da. Chociaż ona chyba tutaj powinna wpłynąć. Zanim ten. Chociaż nie, ona ma takie... taką przerwę. Jest! To zdziałało! Dobra, bo ona pewnie zaraz tutaj przyjdzie. Więc lepiej zróbmy to już. Dobra, udało się. Pewnie zaraz tutaj przyjdzie, no bo... O kurde, wypłynęliśmy już na powierzchnię. Chociaż czy ona umie żyć na lądzie? To się zaraz okaże. Chyba że jeszcze muszę płynąć. A nie, nie muszę. Mogę stąd wysiąść? Mogę. No dobra. Tam jakieś światło czerwone, ale to chyba nic nie ma znaczenia. Hmm. Pewnie to da się wziąć. Nie. Oczywiście tutaj nie będzie można wejść. A jednak można. Ojej. I oczywiście jesteśmy w dupce. Tutaj mamy jakiegoś kolegę. Ale tego otworzyć nie będę umiał. Co tak wali jakby? Ty, ale chwila, co z tamtym typem? Dobra, już jestem. Kurde, z tamtym typem to coś różnie bywa. Co ja tutaj mam zrobić?
Co jest? Chyba muszę włączyć zasilanie. Ale co tak wali? O! dziewiętnaście? osiemnaście? To... To się coś tutaj zaraz stanie. Chodźcie stąd. Nie mogę ich wziąć? Uciekamy stąd. Pawły. Co z tamtymi? Mordziatymi. Ty! Ej! Ja nie miałem przypadkiem ich uratować? Lub coś? Czekajcie, sprawdzę. A, dobra, bo ja może będę mógł wrócić. To to się zapowiada ciężko, nie powiem. Chyba będzie to ciężkie. No ale będziemy mieć gang, tak mi się wydaje. Bo chyba musimy coś z nimi zrobić, coś mi się tak w tym skanu, tak na YouTubie jakbym coś widział. Musimy mieć jakiś pewnie wagon. A, dobra. Tym moim gangiem będziemy musieli popchnąć ten wózek taki duży bardzo, taki olbrzymi. No tak. A możemy, no tak, w prawo też możemy iść. To sprawdźmy, co jest na prawo. No mamy coś tutaj. Chwila, nie, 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 najpierw do góry. Mamy kolejnych ziomeczków. Tylko coś zro- co zrobić, żeby oni się ruszali? A. Ale pierwsze co, to już wiem, co trzeba zrobić. Czy ja właściwie... Co ja teraz zrobię? O Jezus. No tak. Muszę najpierw to dać na dół.
Ty, ja mam tutaj spawn pointa. Jak ja wrócę? Nie wiem, dobra, najpierw zobaczmy, czy da się z tymi ziomkami coś zrobić. Znaczy tutaj mamy ten, to światełko. No to na pewno będziemy mogli nimi sterować. I musimy iść na dół. Coś ciągle wali, to pewnie jakiś stwór. O, widzę, zaraz będziemy się w Tomb Raidera bawić, tak? No chyba. Zawsze w tej grze nie trzeba się jakoś mocno rozbujać, a tutaj takie zaskoczenie. Siup i siup. Dobra, jeszcze jeden raz. Chociaż nie, już się bardziej nie da. Jezus, myślałem, że to ta dziewczyna, a to jakiś zwykły statyw z kamerą. Okej. Nie. Co? Co? Ale kozacko. Już nie... Ja cię kręcę. Co jest? Ale fajne! Podnieście mnie. Jaki koks! Dobra. Chodźcie tutaj. Moje Arnoldy kochane, tylko nie spadnijcie. Dobra, jeszcze tacy głupi nie są. Chodźcie już, chodźcie. Wydają odgłosy jak jakieś zombie. No bo w sumie są zombiaki. Ej, spokojnie, już mnie nie bierzcie. Dobra, idźmy teraz na lewo do tego wagonu. Może już możemy go przenieść. Czy to więcej osób trzeba będzie. Chociaż chwila. Tutaj nie, tutaj nie. Wiem, że tutaj też mogą mnie podnieść, ale najpierw sprawdźmy ten wagon.
Bierzcie go. Pewnie, dobra, dajmy go tutaj. Nie wiem, tak po prostu, tak randomowo, bo chyba tutaj mogę mnie podnieść, nie? Okej. Tutaj mamy, jesteśmy dalej. Że tak powiem. Ty, czemu oni to biorą ze sobą? Tam coś... E, no nie, czemu wy to tam od tego waliście? Kurna, no. Przestańcie. To chyba tutaj musi być. Tak mi się wydaje. Tylko oni, kurde, za mną chodzą. Czy ja mogę się na chwilę od nich odczepić, bo oni tak już chyba będą nieskończoność robić. O. O, no i dobra. Wszystko zgodnie z planem. Dziękuję. I po co ja tutaj przyszedłem? No po co ja tutaj przyszedłem? Nie gadaj, że ja muszę ich tutaj... A... To będzie ciężkie. No, powiem wam... Ciężko. Ty! Rozumiecie, że ja naprawdę tutaj nie ten. Nie, nie myślałem, że tutaj da się wspinać. I tego teraz nie sprawdziłem. W sensie sprawdziłem, ale on tam tego nie zrobił i poszedł sobie na inne piętro. Bo tak generalnie to Eleven jak coś. Po co to może być? I to...
Tutaj można się wystrzelić, tak. Ty, już znam odpowiedź. Jeszcze mniej. Ciekawe, co? Może samo musi polecieć. Oła. Po co to jest? Hmm. Czekajcie. Dobra, wiecie co? Tak sądzę, że nie będę tutaj... Ej, potem sobie tutaj przyjdę, a teraz tutaj idziemy na inne piętro. Tak, przecież mogę na końcu tutaj przyjść, więc wszystko się ogarnie, ale na pewno nie skończymy do tego odcinka. Nie skończę tego. Siema. Chodźcie. Idziemy na środkowe piętro. Ale chciałem jeszcze skończyć jedno piętro może i... No będziemy kończyć, no. A, i ten, ten numer dziewiętnaście to chyba chodzi o to, że tam muszę mieć tylu typów. dziewiętnastu. Razem ze mną. Siema, mamy gang. dwanaście. Nie, to dwudziestu.
Ale pyrchają. No tego tutaj możemy sobie otworzyć. Chodź, mordo. I idziemy na górne piętro. A nie, możemy tutaj jeszcze iść. Chodźcie, kurde, mamy gang. O, sorry, kurna, wywaliłem jednego. O! No, tego się nie spodziewałem. Tak, już rozumiem, o co chodzi. Już rozumiem, o co kaman. Trochę muszę szybciej. Oni zaraz... Ja bym tak nie mógł. Bym się zżygał normalnie. O! No i siema, mamy kolejnych przyjaciół. A dzisiaj będzie taki krótszy odcinek. I dlatego... Yy, no w sumie już... W sumie krótszy on nie jest, jest wystarczająco długi, więc to na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Yy, no i subujcie, lajkujcie. Po, pomyślę nad live'em z Hitmana. Zobaczymy. Cześć.